Okej.
Hej, dzisiaj jestem znowu z moją koleżanką Julką, tak jak z tamtego, tak, w tamtym
W tamtym odcinku.
Hej, hej.
odcinku i dzisiaj znowu będziemy coś robić w Star Stable.
O, uciekać. Uciekać!
I jest mój brat też tutaj.
A więc sorry za takie odgłosy. Ale on się cieszy, bo są koniki.
No, jest. Tak, on bardzo lubi konie. Tak jak mówiłam wcześniej, to on bardzo lubi konie.
Tak.
Więc tak.
A więc się ekscytuje.
Bardzo się ekscytuję. I teraz coś tutaj musimy zrobić w tym Star <laughs> Mam nadzieję, że też są tutaj fani.
Najlepszy fan kanału zaraz po mnie.
Mam nadzieję, że mnie lubicie.
Mam nadzieję.
Chociaż zaczęłam kanał tak serio niedawno. Ale dobra. Pojedziemy teraz do Barneya, czy jakoś tam...
Ale ładnie.
Wiem, fajnie, nie?
No.
Dobra. On chyba ma dla mnie quest. Tak, ma dla mnie quest.
Okej.
Można tu zobaczyć.
Mhm.
Nie wiem, czy zobaczyliście. Traktorek. Tam jest.
Ale brzydki.
A, wiem, ma taką twarz.
<laughs> Daj zobaczyć.
Czekaj.
Jedziemy klepu.
Daj zobaczyć. Ojej.
On ma takie usta.
No.
Dobra. Wow, naprawdę. Porozmawiaj z Barneyem. Czas na zbiory. Mam chyba gotowa na ziemniaczany wyścig. Nie, nie jestem gotowa na... <gasps> O nie. <clears throat>
Nie, nie tamten. Tam się bol.
Jak ja nie jestem gotowa na ziemniaczany wyścig?
No od ziemniaka do ziemniaka. Szybko.
No wiem, że od ziemniaka do ziemniaka.
Zbierz ziemniaki.
Dziwne to jest, że muszę tylko najechać na to. Jest taki wyścig, ale nie wyścig. Dziwne, że muszę na niego najechać, tak. Nie pozbierać.
No.
I też, że tak mało jest tych ziemniaków.
No. Dobra, jedź.
Panie Barneyu!
Jedź pod traktor.
Nie przejechał mnie, jakim cudem?
Dobra.
Dobra, mamy ten. Teraz kolejne ziemniaczki.
Tam.
Jedziemy i chyba ostatni.
Jak ananasy wyglądają, co nie?
No, takie ananasy, ale połowę z ziemi.
Pineapples, nie?
Wyścig ukończony, dobra.
Moje.
Wyścig mamy ukończony. Okej, dobra, nie.
Wow, ojej.
Dobra, idziemy do Barneya.
Aha. Gotowa na marchewkowy wyścig. Przed chwilą był ziemniaczany.
No właśnie, co jest?
O, popatrzcie, jesteśmy obok marchewki.
No.
Muszę zrobić wyścig. Znaczy takie zdjęcie.
Dobra.
Taki wyścig, takie zdjęcie.
Dokładnie. Ładny zamek. Ogólnie.
Nie mogę tam niestety wejść.
Mhm. Szkoda, szkoda.
Chyba jest jakiś tam quest, żeby tam wejść czy coś, ale ja nie wiem.
Mhm.
Na razie nie wiem.
No.
Nie stać mnie.
Później odkryjemy.
No, nie, znaczy nie stać mnie, no po prostu no nie.
No.
Mam nadzieję, że znowu mi pan Barney nie przyjedzie marchewki.
Panie Jezus.
Tam byłem w prawo.
Panie Jezus.
Wiem, wiem, wiem.
No.
A skręt i po ostatnią marchewkę, tak mi się wydaje. Nie, przedostatnią marchewkę.
A ty co tą myszką robisz?
No, nie wiem, tak klawiaturą i myszką mi się dobrze robi.
Panie Jezus.
O, spoko.
Panie Jezus.
Dobra.
Panie Jezus.
Okej, gotowa na kapuściany wyścig. Ile tych wyścigów ma być?
Mogę ja teraz?
No!
Danke.
Ło, ludzie, kubek spadł, znaczy się prawie.
Danke.
Tam masz jechać, tam o.
Jeju.
Ja pokazuję jej myszką. No Julce, szybciej jedź. Skręć, tam jest.
Where? Prawo czy lewo?
Tam!
Mów mi.
No ale no to jest tam.
Widzę.
Tam, czyli tam.
Ślepa jeszcze nie.
Mami.
Tam.
Fajnie. Znowu mi się nie udało, jej.
Q.
Z, 2,
Dobra, ja to zrobię, Julka, spokojnie.
Dobra.
No bo ona jeszcze nigdy, jakby ona nie ma swojego Star Stable, dlatego że próbowała się zalogować, ale jej są lagi i ten, i coś nie może się w ogóle zalogować i jest problem.
Ale są jakieś lagi. No niestety.
Poważny problem. Nie wiem, gdzie jest strzałka. Stało mi 5 sekund.
Nie no.
No ale no to co jest z tymi kapustami? A tam była!
Tam była.
A, dobra, zacznijmy od nowa.
Pechowe kapusty.
Tak, z marchewkami, ziemniakami mi się udało, ale z kapustami nie.
No, dobra.
Ciekawe, czy będą rzodkiewki.
Just do it, Julia.
Jest.
Albo czosnek.
Albo czosnek.
Bo tam rośnie gdzieś, a więc może.
Może, może.
Anyway, okej, tutaj.
Tu. Mamy Nemcy, teraz tam.
Tam, szybko.
Koniu, jedź, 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 jedź.
Dobra, zdążysz chyba.
Nie, bo mam 2 sekundy.
No to szybko, no.
1 sekundę. Nie, no ale ludzie, no co to ma być?
Będziemy próbować do skutku.
Tak. Już trzecie podejście.
Dokładnie.
One se tak stoją, Barney jedzie.
Where? Okej, tu.
Jadę, jadę, jadę.
Nie, nie.
Z tyłu tam od razu jedź. Zawracaj i tam z tyłu.
Wreszcie nam się uda. Chyba.
Dobra.
Mam 10 sekund na dotarcie do kapusty.
Tak. Gdzieś, dobra.
Tu jest.
Okej.
Okej, jesteśmy przy kolejnej kapuście. Kolejna kapusta.
Moje.
Gdzie jest kolejna kapusta? O, tam jest kolejna kapusta.
Tam, tu. Dobra.
Ups. I kolejna kapusta jest Tymek.
Tam.
Przepraszam, bo Tymek się nazywa ta.
No nie!
Mój brat się nazywa Ty. Ja byłam obok kapusty. Dobra, dobra, dobra. Ignorujemy ten wyścig. Pan Barney mnie wkurzył.
Dobra, idziemy. Głupi pan Barney.
Co? Teraz jedziemy obok krów. Dzień dobry, panie krówki. Jedna jest taka
Krówki. Czy to te krówki?
czarno-biała, taka. Jedna jest też taka kasztanatkowa.
Kasztanowa.
<laughs> I jedna jest biało-kasztanowa.
Czy to te krówki?
Dobra.
Tak, to są krówki.
Jedziemy teraz może do.
A krowa?
Ale ładny koń, taki
To jest fryz.
ładny.
To jest, no to są fryzy.
To jedzie.
Tutaj są fryzy, ale one są od 12 poziomu.
Kurczę, a fajne, fajne.
Wiem, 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 wiem.
A kupisz fryza kiedyś? Farma Steve'a, okej.
Ale tutaj nie ma konia. Ja muszę tutaj sfotografować to. Nie ma tutaj konia. O, jest, jest, dobra.
O!
Fuj.
Jakoś tutaj się...
A fuj.
Przepraszam.
Zmień kolor grzywy.
Zmień kolor grzywy na kolor changeru się nie da. To jest Halloween, bo nie mam innego kolor changera. Kolor changera chciałam kupić, ale się nie dało.
No, szkoda.
Może Mustanga kupię. Albo dobra.
A jak wygląda?
Mustang, dobra, pojedziemy teraz do Mustangów, pokazać Julce, jak wygląda Mustang i od razu...
Weterynarz? What?
Weterynarz, tak, jest sam weterynarz.
A, spoko.
I ten, no i zobaczyć, no, czy kupimy takiego Mustanga. Okej, zjeżdżamy na dół, tak jakby zjeżdżamy na dół.
No.
No dobra, jedziemy dalej. O, ktoś ma takiego samego konia tam jak ja.
Ten jest ładny.
Ładny, ładny. To jest kolejny andaluzyjski koń. Dobra.
Tutaj mamy Mustangi wszystkie. Widzisz, tu jest takie Mustangi są.
Ładne.
Ale nie...
To nawet spoko. Mi się Mustang tylko z samochodem kojarzy.
A, rozumiem. A tutaj są takie, jak one się nazywają?
Ja bardziej samochody niż konie.
Hello.
Ale grzywki.
Koń pełnej krwi angielskiej. Ja mam tylko starą wersję.
Czyli angielskie, tak?
No tak, ja mam starą wersję tego konia.
Okej.
W mojej stajni mogę później pokazać.
Śmieszna grzywka.
Wiem, taka śmieszna grzywka. Kurczę, ten mi się podoba.
O ten.
O, ładna nazwa konia, Candy Bee.
<laughs> Dziękuję.
A czemu jest taka minka ogólnie?
Dlatego, że o niego nie dbam.
O, horse.
Znaczy dbam.
O ten, ten.
Tymek, przepraszam. Mój brat strasznie się strasznie tak krzyczy i ten.
O.
Fan koni.
No, Tymek. No i tutaj mamy Mustangi. Cały czas wjeżdżam do niego, do ich tych. Tutaj jest czarny, taki brąz, taki nie brązowy, tylko szary taki brązowy brązowy białe łaty, brązowy, taki brązowo-biały, tak, taka apolusa.
Taki kasztanowy tam był. O, Dalmatyńczyk.
No, taki dalmatyńczyk, taka apolusa. I biały. No, ale ja na razie nie będę kupować.
Ładną ma grzywę.
To jest koń.
No, ładną, ładną.
Tak, Tymciu, to jest koń.
O, koń, koń.
Przepraszam. O, ktoś mnie chce tutaj zafriendować. Caroline Dark Pie. Dobra, proszę bardzo.
Pozdrawiamy, jeśli to ogląda.
Tak.
Ale brzydki.
Wiem, to jest taki Barney, ale że ma na imię...
Barney 2.
Tak, tylko że ma na imię Marley.
Marley, Barley. Jaki jeszcze jest?
Tutaj jest... Ja bardzo lubię jego tor przeszkód, bo dostaje dla konia 250 PD.
O, to spoko.
No, a to po prostu są takie łatwe przeszkody.
Ja chcę skoczyć.
To skocz. A! Julka!
No, ma.
Czekaj, nie skacz. Naprawdę.
Dobra, już przegra. A dobra, jest.
Julka!
Nie.
Nie.
U.
Lobelek.
No Mów kiedy.
Hello.
Dobra.
Jestem lobelek.
Dobra, udało ci się, ale wiesz.
Ale jakoś, dobra, teraz.
A
Ej, udało mi się. Nie.
Nie udało się.
Ale...
Trzeba obkrążyć, jak ja tego nie lubię.
Bo tutaj jest prawie.
Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy i skacz!
Nie.
No i co jest?
Ja Olą to koniec.
Tymuś,
Dobra.
przepraszam. Dobra, następnym razem zrobimy ten wyścig.
Dobra.
No. A teraz już muszę kończyć i mam nadzieję, że ten filmik z Julką się Wam spodobał.
Nie zapomnijcie o łapce w górę i zasubskrybowaniu tego kanału. Oczywiście. No i my się z wami żegnamy.
Do następnego odcinku. Pa!